Niedzielne referendum w sprawie odwołania burmistrza i Rady Miejskiej w Jarocinie to już historia. Co ciekawe, choć burmistrz i referendyści stali po dwóch stronach barykady, to w jednym są zgodni.
Myślę, że 7,5 tysiąca to jest sukces.
81% poparcia, wielki sukces.
Tak kończy się kilka miesięcy batalii między rządzącą miastem ziemią jarocińską i niezadowolonymi z tym rządów komitetem referendalnym. Do urn poszło ponad 7 tysięcy mieszkańców i choć ponad 90% z nich chciało skrócić kadencję Adama Pawlickiego i jego radnych, sam plebiscyt nie jest wiążący. Burmistrz Adam Pawlicki nie ukrywa zadowolenia z takiego obrotu sprawy. Przewrotnie dziękuję referendystom za darmowy sondaż poparcia.
Cieszę się, że 81% mieszkańców poparło mnie, nie idąc do referendum, i za to chciałbym serdecznie wszystkim mieszkańcom ziemi jarocińskiej podziękować, no bo to jest olbrzymie poparcie. Po tych trudnych zmianach i reformach, które wdrożyliśmy w pierwszym roku, które na efekt tych reform trzeba będzie trochę poczekać, ale będzie, myślę, bardzo zadowalający dla mieszkańców, bo głównie mieszkańcy oczekują od samorządu, żeby coś się działo, żeby jakość życia była poprawiona.
Co o frekwencji w wynikach referendum sądzą jego pomysłodawcy? Anna Iwicka dziękuje tym, którzy mimo wszystko poszli do lokali wyborczych.
Składam wielki hołd i podziękowanie dla osób, które poszły i korzystały z tego. To jest ich prawo i dlaczego ktoś ma ich zastraszać i się bać?
Teraz przed burmistrzem Adamem Pawlickim i jego ekipą wielkie wyzwanie. Realizacja zapowiadanego planu rozwoju z inwestycjami za ponad pół miliarda.
I myślę, że masa inwestycji, która będzie, bez kosztów dodatkowych typu podwyżek podatki, podwyżek cen wody, kanalizacji i tak dalej, opłat.
To, co Państwo zapowiadaliście.
Tak, czyli to, co zapowiadałem, powiem tak, jak zwykle z nawiązką będę chciał zrealizować i myślę, że to będzie duża niespodzianka dla wszystkich.
Właśnie. A co zrobią referendyści?
Naszym zadaniem jako komitetu było doprowadzenie do referendum. Po tym, jak się to referendum odbyło, tak naprawdę my już nie istniejemy jako komitet. Teraz dajemy sobie czas na refleksję, na przemyślenie tego, czy i kiedy wrócimy, to się okaże, jak ludzie po prostu będą zmotywowani dalej działać.
Chcecie jeszcze jedno referendum zrobić w tej kadencji?
<laughs> Nie, myślę, że to już to, co teraz się odbyło, pokazało. No myślę, że ludzie nie chcieliby już brać dalej. Za 3 lata są wybory. Myślę, że wtedy pod koniec tej kadencji zweryfikujemy, czy pan burmistrz faktycznie wywiązał się z tego swojego planu, czy też nie.